Dzień dobry, z tej strony Anna Wrzesińska. Witam Państwa na dzisiejszym przeglądzie rynków, jeszcze przed otwarciem sesji na Wall Street. Jesteśmy po długim weekendzie, natomiast na rynka, rynki tutaj nie odpoczywały. W piątek i weekend przyniósł taki lekki wzrost awersji do ryzyka, co głównie było widoczne na dolarze amerykańskim, który zyskiwał na wartości. Natomiast na początku ostatniego tygodnia czerwca generalnie oczy uczestników rynku są zwrócone na Bliski Wschód. W ten weekend Stany Zjednoczone zaangażowały się w konflikt między Izraelem a Iranem i choć w takim wymiarze geopolitycznym sytuacja pozostaje napięta, to same jak, jakoś rynki akcyjne, indeksy akcyjne nie reagują przesadnie nerwowe, nerwowo. Jednakże w samym regionie rośnie ryzyko dalszej eskalacji konfliktu. Iran otrzymał werbalne wsparcie ze strony Rosji i Chin. Tak więc taki stan rzeczy nakazuje pozostać czujnym. Dodatkowo przypomnę, że po ostatnim posiedzeniu Fedu, które kończyło się w zeszły, w zeszłą środę, nastąpiła rewizja prognoz i wnioski są takie, że jeśli chodzi o gospodarkę amerykańską, to wzrost ma być niższy, sytuacja na rynku pracy ma być słabsza, zaś sama inflacja wyższa. No nie jest to najlepszy jakiś tutaj obraz gospodarki, który może pojawić się w kolejnych kilku, kilkunastu miesiącach. Natomiast jeśli chodzi konkretnie o dzisiejszy dzień, to uwaga koncentruje się wokół wstępnych odczytów indeksów P M I za czerwiec. Do tej pory poznaliśmy dane z Francji i całej strefy euro, które wypadły poniżej konsensusu rynkowo, rynkowego. Jeśli chodzi o wskaźnik P M I dla sektora usługowego i przemysłowego Niemiec, to zgodnie z pierwszym odczytem utrzymał się on poniżej kluczowej bariery pięćdziesięciu punktów. Dane z Wielkiej Brytanii zaskoczyły pozytywnie, natomiast no jeszcze będą opublikowane dane z U S A, które poznamy o godzinie piętnastej czterdzieści pięć i tutaj jeśli chodzi o odczyty indeksów P M I dla sektora usługowego i przemysłowego, to zgodnie z konsensusem rynkowym mają te wskazania wypaść słabiej niż w maju. No już za ch-, niedługo, za godzinę praktycznie przekonamy się, jak będzie. Jeśli chodzi o rynek krajowy, to poznaliśmy dane odnośnie produkcji przemysłowej, przeciętnego zatrudnienia i wynagrodzenia. Jutro zostaną opublikowane dane o sprzedaży detalicznej. Natomiast w tym całym tygodniu, ostatnim tygodniu czerwca najistotniejsze będą wszelkie informacje dotyczące tego konfliktu na linii Izrael i U S A, Iran. Dodatkowo na ten tydzień zostało zaplanowane półroczne zeznanie Powella przed Kongresem. Jeśli chodzi o dane, to najważniejsze publikacje poza właśnie tymi dzisiejszymi wskaźnikami P M I będą dotyczyły indeksu takiej indeksu P C E, to jest taki indeks, ulubiona miara inflacyjna Fedu, oparta o wydatki oraz właśnie te wszelkie dane z polskiej gospodarki. No i zobaczmy właśnie, jak po weekendzie przedstawia się sytuacja na wykresach. Ja już się tutaj przełączę na platformę. Widzą Państwo, że od dzisiaj, dzisiaj generalnie od początku sesji widać takie umocnienie się waluty amerykańskiej względem euro. Z technicznego punktu widzenia no tutaj jest jeszcze miejsce do tego, żeby kurs kontynuował tą korektę. No możemy dążyć do tej linii poprowadzonej po minimach lokalnych, którą, która jest linią trendu. Dodatkowo możemy też zmierzyć, czy aktualna korekta w jakiś tam sposób zrównuje się z tą poprzednią korektą. No i widzimy, że tutaj jest też jeszcze jakieś miejsce do tego, żeby właśnie ten ruch spadkowy wydłużyć. No zobaczymy, jak to będzie, ale widzą Państwo, że ten poziom wynikający z równości korekt jeden do jednego, z odłożenia tej maksymalnej korek-, korekty spadkowej w całym impulsie wzrostowym, z, który no, kształtował się od trzynastego maja. Widzą Państwo, że jeszcze jest tutaj miejsce do tego, żeby ta korekta spadkowa się rozwinęła. No i takim, takie silniejsze wsparcie nam wypada w rejonie jeden czternaście dwadzieścia siedem prawie. Te poziomy się z-, ten poziom równości korekt zbiega się z linią trendu i dodatkowo wypada powyżej no, ciekawego poziomu geometrycznego trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent całości właśnie tych wzrostów, które były obserwowane w ostatnim czasie. Jeśli chodzi o parę G B P U S D, tutaj podobnie po silnych wzrostach mamy odreagowanie. Cały czas ta główna para walutowa utrzymuje się w zakresie, w zakresie kanału wzrostowego, który jest tutaj dość dobrze widoczny w interwale dziennym. Z technicznego punktu widzenia dzisiaj zostało przełamane wsparcie w postaci tej średniej pięćdziesięciosesyjnej, no co jeszcze otwiera, może otworzyć drogę do pogłębienia tych spadków i takim docelowym poziomem będzie to dolne ograniczenie tego kanału. Ważniejszym wsparciem dopiero są te rejony bliżej poziomu jeden trzydzieści trzy. W związku z dzisiejszym umocnieniem dolara widzimy również odejście od wsparcia na parze U S D P L N, która dzisiaj rośnie i generalnie zbliżamy się w okolice najbliższego oporu na poziomie trzy siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć. Natomiast no, z technicznego punktu widzenia cały czas jesteśmy poniżej dolnego ograniczenia chmury, poniżej tych kluczowych średnich pięćdziesiątki, setki, dwusetki w interwale dziennym, co jak na razie w dalszym ciągu ogranicza potencjał wzrostowy. Jeśli chodzi o parę euro-P L N, to tutaj obowiązuje taki trend boczny i generalnie właśnie handel w zakresie.
między tymi poziomami od dołu, to jest, to są te rejony bliżej cztery dwadzieścia dwa sześćdziesiąt pięć, a od góry ten obszar między cztery trzydzieści a cztery trzydzieści jeden. Przejdźmy teraz do omawiania metali szlachetnych. Tutaj widzą Państwo złoto, które w ostatnim czasie koryguje te mocne wzrosty. Ta korekta spadkowa się rozszerzyła. Jak na razie kurs wspiera się tuż powyżej tego zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent zniesienia FIBO całości wzrostów obserwowanych od początku czerwca. Dodatkowo jesteśmy powyżej tutaj stusesyjnej średniej w interwale H cztery. No i czekamy na jakiś impuls wyraźniejszy, takim impulsem wyraźniejszym do chęci powrotu do trendu wzrostowego byłoby ponowne wyjście górą z tej chmury. Jak na razie sytuacja pozostaje niepewna. No i te takie dość mocne świece spadkowe korygujące próbę podbicia notowań jak na razie powinny być, no, wskazywać na jakąś większą czujność. Natomiast no, takim pierwszym sygnałem do wskazującym, pierwszą jaskółką do tego, żeby wrócić właśnie do tej tendencji wzrostowej, byłoby na pewno wyjście powyżej tych okolic trzy tysiące trzysta prawie dziewięćdziesiąt punktów, więc no tutaj jeśli chodzi o złoto, na tych z Państwa, którzy po tej korekcie spadkowej chcieliby się przyłączyć do trendu, no poczekałabym na jakąś formację bardziej prowzrostową w tym interwale H cztery. Natomiast no widać, że jeśli chodzi o taki zasięg tej obecnej korekty, no to on ma zbliżony zasięg do tej poprzedniej większej korekty. Teraz zresztą też możemy to sprawdzić, a nawet wielkościowo te korekty zrównały się. Natomiast tutaj ta korekta maksymalna spadkowa, która miała, wystąpiła w tym samym impulsie wzrostowym kształtującym się od początku maja, no to widzą Państwo, żeby nastąpiło zrównanie tych korekt, no to jest jeszcze tutaj właśnie troszeczkę miejsca. Natomiast na pewno warty uwagi jest ten, ten, ta, jest warta uwagi ta strefa między trzy tysiące trzysta trzydzieści a trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt punktów z mm, ze względu na możliwość wygenerowania jakiegoś takiego sygnału znów prowzrostowego, ale jak na razie takiej mocnej formacji nie ma. Jeśli chodzi o srebro, no to tutaj również mm, korekta ostatnich silnych wzrostów. Tutaj ta zielona linia, muszę przejść na interwał miesięczny, żeby Państwu pokazać. To nie był jakiś przypadkowy poziom, dotarliśmy w rejon cen, które wystąpiły na srebrze w lutym dwa tysiące dwunastego roku, więc no, takie poziomy zazwyczaj nie są przełamywane przy pierwszym podejściu i, te, i teraz właśnie widzą Państwo, jesteśmy w trakcie odejścia od tego ważnego oporu. Natomiast tak, chwilowo bronią się te rejony w okolicy trzydzieści pięć pięćdziesiąt, trzydzieści pięć czterdzieści pięć, jak na razie to jest najbliższe wsparcie, no ale w przypadku jakiegoś ewentualnego dalszego umocnienia dolara nie można wykluczyć, że no, rynki będą chciały zejść w rejon tej ważniejszej strefy wsparcia na srebrze, która utrzymuje się właśnie w tych rejonach między trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem a trzydzieści cztery dolary i osiemdziesiąt osiem centów, więc jak na razie właśnie też bym tutaj poczekała, podobnie jak i na złocie, jakiś czytelniejszy sygnał, czy to do rozszerzenia tych spadków, czy do powrotu do tendencji wzrostowej na srebrze. Takim sygnałem właśnie powrotu, chęci powrotu do trendu byłoby ponowne wyjście gdzieś powyżej tych okolic trzydzieści sześć dolarów i czterdzieści centów. Jeśli chodzi o platynę, to prezentuję Państwu wykres miesięczny, bo tutaj również widać, że ostatnie zatrzymanie wzrostów na platynie nie było przy-, przypadkowe. Dotarliśmy w rejon poziomów cenowych z lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mówiliśmy, że to jest taki bardzo silny poziom oporu i również w przypadku platyny no, ten poziom zadziałał i nie został przełamany przy pierwszym podejściu. Mieliśmy do czynienia już z korektą spadkową z tych poziomów. Na razie, jak widzą Państwo, w tych interwałach D jeden czy H cztery, ta korekta, ta korekta z tych okolic tysiąca trzystu czterdziestu siedmiu dolarów była dość płytka, zrównała się w stosunku jeden do jednego z tą poprzednią korektą spadkową, co tylko świadczy o sile trendu wzrostowego na platynie. Natomiast no, jak na razie, dopóki ten dołek w rejonie tysiąc dwieście czterdzieści trzy, dokładnie sprawdzę Państwu, tysiąc dwieście czterdzieści jeden dolarów za uncję się utrzymuje, no to jest większe prawdopodobieństwo tutaj powrotu do trendu wzrostowego, natomiast ewentualne zejście poniżej tego ostatniego minimum, minimum byłoby sygnałem do chęci rozszerzenia i tych spadków i wygenerowania jakiejś większej korekty wzrostowej, spadkowej, przepraszam, której już dawno nie było na platynie. Natomiast no, tutaj generalnie ten trend wzrostowy jest bardzo silny. I pallad, ostatni z metalów szlachetnych, które tutaj oferujemy w ramach oferty T M S Connect. Widzą Państwo, że po dotarciu w okolice oporu w postaci tej stusesyjnej średniej, ten opór zadziałał również w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Było odejście, natomiast no, utrzymujemy się powyżej chmury w tym tygodniu, górnego ograniczenia chmury, więc no jeżeli ten tydzień zakończy się pozytywnie, to będzie i powyżej tego górnego ograniczenia, to będzie dobry prognostyk na kolejne tygodnie. Natomiast no jak na razie z takim umiarkowanym optymizmem patrzymy na ten pallad, że tutaj w końcu może być dojść do zmiany tendencji naprawdę na tych interwałach takich bardzo długoterminowych. Natomiast jak na razie, jeśli chodzi o te interwały niższe, to tutaj mamy pozytywne sygnały. Takim ważniejszym wsparciem nawet możemy zejść na niższy interwał, wtedy łatwiej po prostu sobie wyznaczyć jakieś takie bliższe poziomy wsparć. Widzą Państwo, że tutaj tak, takim najbliższym wsparciem pozostaje ten rejon między tysiąc trzydzieści a tysiąc czterdzieści dolarów za uncję, natomiast z technicznego punktu widzenia no, takim docelowym poziomem w najbliższych godzinach, dniach do, do wzrostu będzie ta stusesyjna średnia, która wyzna-, wyznacza aktualnie opór w okolicach tysiąca stu ośmiu dolarów za uncję. Jej przełamanie, zamknięcie się kursu powyżej tej średniej byłoby, tak jak wspomniałam wcześniej, do, dobrym prognostykiem na kolejne tygodnie. Zobaczymy, co przyniesie czas. I indeksy akcyjne DAX, który tutaj jest nadal w trakcie właśnie jakiejś takiej korekty.
Jesteśmy poniżej strefy wsparcia, która teraz zamieniła się, poprzedniej strefy wsparcia, która teraz zamieniła się w strefę oporu. Widzą Państwo, że w tym interwale H cztery te średnie są skierowane ku dołowi, następnie wystąpiły takie sygnały przecięcia krótszej średniej od góry tych średnich bardziej długoterminowych, setki czy dwusetki, tak więc tutaj wygenerowały się jak na razie sygnały prospadkowe. No i tak z technicznego punktu widzenia gdzieś tutaj bez powrotu powyżej chociaż tej dwustusesyjnej średniej, czyli tych okolic dwa tysiące, dwadzieścia dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, siedemdziesiąt punktów, jak na razie może się utrzymywać taka bardziej negatywna tendencja, więc jak na razie tak krótkoterminowo to sytuacja jest taka bardziej prospadkowa. Trzeba trzymać rękę na pulsie i patrzeć, co przyniosą kolejne dni. Jeśli chodzi o indeks Nasdaq, to tutaj w ostatnich dniach taki cały czas trend boczny. Utrzymujemy się właśnie w ramach takiej formacji prostokąta, więc należy poczekać na sygnały i wyjście z tego zakresu, zamknięcie po prostu na świecy dziennej powyżej tego zakresu będzie sygnałem chęci kontynuacji wzrostów, poniżej do jakiejś korekty. Natomiast no, widzą Państwo, że cały czas jak gdyby tutaj dominującą tendencją pozostaje ta tendencja wzrostowa i też zazwyczaj po takim okresie konsolidacji no, w większości przypadków rynki próbują się wybijać zgodnie z trendem. Zobaczymy, jak będzie tym razem, natomiast najbliższe opory to są te rejony bliżej dwadzieścia dwa tysiące, tutaj powyżej dwudziestu dwóch tysięcy stu. Najbliższe wsparcia z takiego interwału dziennego to dolne ograniczenie tej formacji prostokąta to ten rejon bliżej dwadzieścia jeden tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć, czterysta osiemdziesiąt punktów. S and P wygląda podobnie, tutaj też raczej taka konsolidacja i ruch w zakresie pomiędzy ostatnimi minimami, pięć dziewięćset trzydzieści od dołu, od góry te poziomy bliżej sześć tysięcy siedemdziesiąt pięć punktów. I spójrzmy na koniec, jak przedstawia się indeks P L Nasz instrument P L dwadzieścia, czyli C F D oparty o kontrakt na WIG dwadzieścia. Tutaj też mieliśmy do czynienia z korektą spadkową i dotarliśmy w okolice tego takiego kluczowego poziomu, gdzie mamy średnią stusesyjną zbiegającą się z trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent zniesienia FIBO i poziom korespondujący z tym lokalnym dołkiem z dwudziestego trzeciego maja, który został tutaj oznaczony na tym poziomie dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt osiem punktów. Dopóki utrzymujemy się powyżej tych okolic dwa sześćset pięćdziesiąt osiem, dwa sześćset sześćdziesiąt, jest szansa na to, że indeks się uchroni przed jakąś głębszą korektą spadkową. W przeciwnym wypadku raczej czeka nas test tych niższych poziomów już bliżej dwa pięćset pięćdziesiąt pięć. Właśnie wówczas wzrosłyby szanse na powrót do tej dwustusesyjnej średniej. I tak jak zawsze na koniec surowce energetyczne. W zeszłym tygodniu miało miejsce rolowanie na ropie W T I. Tutaj na skutek właśnie takiej niepewności i co na rynkach i generalnie sugestii o możliwych, możliwym tutaj, możliwych tutaj problemach z dostawą ropy, no te ceny poszły w górę, chociaż no, zamknięcie tej cieśniny Ormuz wydaje się na chwilę obecną mało prawdopodobne. Natomiast no tak technicznie rozmawialiśmy o tym, że wyjście z tego zakresu wahań dziesięciodolarowego przyniesie taki sygnał do mocniejszego ruchu kierunkowego. I rzeczywiście tak się stało. Mieliśmy wyjście górą i te ceny dość mocno rosły. I ostatecznie sytuacja wygląda tak, że znajdujemy się na dziennym wykresie powyżej kluczowych średnich, które zaczynają się kierować ku górze. No, schodząc tutaj na nieco niższe interwały czasowe, widzą Państwo, że aktualnie takim najbliższym ważnym wsparciem pozostają te rejony bliżej siedemdziesiąt dwa dolary i dwadzieścia pięć trzydzieści centów. Dopóki utrzymujemy się powyżej tych okolic, jest szansa na to, że te wzrosty, patrząc na taki czysto techniczny obraz rynku, będą kontynuowane. Najbliższym, najbliższym oporem pozostają te poprzednie lokalne szczyty. Aktualnie to jest poziom siedemdziesiąt pięć trzydzieści pięć i później kolejny na kontrakcie już w tych rejonach bliżej siedemdziesięciu ośmiu dolarów za baryłkę. No i gaz, przypominam, że gaz będzie u nas jutro rolowany po zakończeniu sesji. Nastąpi zmiana instrumentu bazowego na ten kontrakt sierpniowy, który dzisiaj patrzyłam, to otwiera się wyżej. Średnio była, była różnica rano dziesięć centów. No zobaczymy jeszcze, jak, jak to się będzie przedstawiało jutro. Natomiast tutaj mieliśmy wyjście górą z tego zakresu wahań, co generalnie jak na razie może, dopóki utrzymujemy się powyżej tych okolic trzy sześćdziesiąt dziewięć, trzy siedemdziesiąt, może sprzyjać podtrzymaniu tej takiej tendencji wzrostowej. Natomiast no, widzą Państwo, że aktualnie trwa korekta spadkowa, więc no, warto obserwować, jak kurs właśnie zareaguje w, w okolicy tych takich ważniejszych wsparć, czyli dolnego ograniczenia dwustusesyjnej średniej, to będą te rejony bliżej trzy sześćdziesiąt pięć, trzy siedemdziesiąt, więc no tutaj jakoś rynek w tych rejonach bliżej trzy siedemdziesiąt powinien już się określić. No i to wszystko z mojej strony. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny webinar z tej serii już w najbliższą środę. Do widzenia.